No tak, ale wiesz, jakby przychodzi nowy pracownik, popracuje chwilę, a potem wychodzi e, z firmy, zabiera ze sobą całą bazę klientów, no i w zasadzie dzieje się to nagminnie w polskich firmach, czy to w kancelariach prawnych, czy to w biurach rachunkowych, czy w innych firmach, gdzie po prostu są łatwo dostępne bazy danych, bazy klientów, wzory umów.
No, no tak, okej, dane, ale mm, wiesz, jak ludzie to nie myślą o takich rzeczach, dopóki ich to nie dotknie personalnie, nie? W sensie każdy myśli, że masz informatyka, który przy tym siedzi i, i wszystko jest okej, nie?
Tak, ale mają tych informatyków, a w zasadzie jeszcze u żadnego z klientów, z którymi rozmawialiśmy przez ostatnie trzy lata, w zasadzie nie widziałem wdrożonego D L P, czyli narzędzia, które po prostu by chroniło przed kradzieżą takich danych przez pracowników.
No bo to jest, wiesz, to jest dwustronne działanie, nie? Każdy jest zarobiony i każdy każdego dnia robi innej rzeczy. I ci informatycy też działają trochę na zasadzie, wiesz, klient nie ciśnie, nie chce, to znaczy, że nie potrzebuje, to po co to w ogóle ruszać? Jest, działa, no to niech będzie, nie? To wiesz, rozumie nie istnieje właściwie, nie?
No tak.